Nowenna do Ducha Świętego Dzień siódmy Duchu Święty, Boże, który w dniu narodzin Kościoła raczyłeś stąpić widomie na apostołów, aby oświecić ich rozum, zapalić serca, utwierdzić wierze i życie ich uświęcić. Błagamy Cię najgoręcej w czasie tej nowenny, abyś również nam raczył udzielić tych samych darów dla naszego uświęcenia i wzrostu chwały Bożej. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pismo Święte poucza. Czyż nie wiecie, że ciało Wasze jest świątynią Ducha Świętego? który w was jest, a którego macie od Boga i że już nie należycie do samych siebie, za wielką bowiem cenę zostaliście nabyci, chwalcie więc Boga w waszym ciele. Módlmy się, Boże. Dopóki żyjemy w ciele, walczymy ze złem Spraw przeto, abyśmy umieli opanować wszelkie pokusy i popędy przy pomocy mieszkającego w nas Ducha Świętego, abyśmy żyli wiecznie. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módlmy się. Boże, to otworzyłeś nam bramę życia wiecznego, wywyższając Chrystusa, i zsyłając nam ducha świętego, spraw, aby tak wielkie dary umocniły nasze oddanie się Tobie i pomnożyły naszą wiarę. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. She's so going you